Cześć, cześć, witam was serdecznie. Tutaj jest wasza Mangle i dzisiaj będziemy grać w Minecrafta. Ze mną jest...
Wasza Flutter Shout. Też. Kurde, zapomniałam. Co chciałam powiedzieć? Dobra, Mangle, ty mów, co miałaś powiedzieć, ja sobie przypomnę, co miałam powiedzieć.
Okej, ona będzie się zastanawiać, a ja coś dopowiem. Będziemy prowadzić serię z Minecrafta. To no, będę grać sobie. Jak widzicie, już trochę sobie zaczęłam.
Już mam!
No dobrze, powiedz.
Zasubskrybujcie też kanał Alicja Radzimska. Polecam.
O. No dobrze, więc jak widzicie, już trochę zaczęłam. Zrobiłam taki mały domek. Nie, dobra, nie będę sprawdzać, bo to jest filmik, a wam czegoś tam nie będę pokazywać, bo to jest moje. Będziemy grać na łatwym, bo jestem lamusem. Będę wam... Kiedy będę przetwarzać filmiki, to będę też z wami rozmawiać, będę też z innymi rozmawiać może sama będę rozmawiać. Różnie bywa. Od razu oznajmiam, że tamtych różowych świnek nie będę tykać. Jestem nieświnożerna. Nie będę jeść świń. To...
Też nie za bardzo je lubię. Poza tym nie lubię.
No, kurczak.
Masz kurcaka.
Mam kurczaka.
Kurcaca.
Mam też węgiel, bo tu było duże złoże.
Masz kurcaca.
Tam, gdzie teraz mam bazę, no i tak wyszło. Będzie chyba... A nie, to jest już taki wschód słońca, więc... Jeszcze tam do gór nie będę się wybierać. Wiem, że tam jest węgiel, ale... Dla mnie to jest jeszcze za wcześnie. Na razie będę się zajmować czymś takim jak wykopanie węgla, jakieś wykopanie drewna. To jest taki...
I szukaniem pożywienia.
O, szukanie pożywienia, tak. Nic tu nie ma. Może kiedyś tu coś z tym zrobię. Mam wielkie plany, tak jak mówił JJ. <laughs>
<laughs> Ja i mój JJ.
To znaczy nie ten JJ, JJ Joker. Widać, ktoś tu go nie oglądał, ale no...
Oglądałam tyle, że za bardzo nie miałam.
Znasz.
Nie za bardzo go znałam, ale JJ Joker? Trzeba było powiedzieć, że JJ Joker to bym nie zaśpiewała ja i mój JJ.
A, widać fan pingwinów z Madagaskaru.
<laughs> Nie, raz i raz.
Jeżeli będziecie słyszeć, że chucham, to was bardzo, bardzo przepraszam. Mam mikrofon blisko ust i często muszę, no wiecie, oddychać. I czasem się chuchnie do mikrofonu, a dzięki niemu też słyszę, że no w słuchawkach, no. I to będzie wam pewnie strasznie przeszkadzać, jak i my. Takie przerywniki, że nagle coś chuchnie, takie słuchasz czegoś uważnie i tak nagle pciu. To jest...
No właśnie.
O, widzicie, nawet ona potwierdza.
Potwierdzam, też tak kiedyś miałam.
No.
Z koleżanką robiłam film.
Aha.
I ja psik.
No dobrze. Kopiemy węgla, kopiemy węgla, kopiemy węgla. Tu możemy zrobić taką bazę kolejną. To by było fajnie. Tak strzelać, nie wiem do kogo, ale do kogoś strzelać to by było fajne. On, wiem, do mobków. Dirt się przyda. Nie, nie będziesz dirta wyrzucał.
Mangle.
Słucham?
Musisz coś zjeść. Widzisz ile?
Ale wiesz, że ten To nie jest jeszcze krytyk, więc ja nie sprintuję, bo wtedy marnuję szybko jedzenie.
Wiem, wiem, wiem.
<gasps> Krowy!
Krówki, krówki, krówki słodkie.
Zabiję dwie.
O, będzie super mięso.
Z krówek to... No ja bardzo lubię krówki, ale bardzo lubię jeść. I tak jak kiedyś JJ.
Ja też.
<laughs> Tak, za dużo się naoglądałam JJ'a.
Mhm.
Dobra, weź się ogarnij. Ja wiem, że jesteś pyszna i nie chcesz tego wyjawić, ale... O, bardzo dziękuję, nie wiedziałam, że tak o mnie dbasz. Dobra, te krówki oszczędzę. Mam jeszcze trochę czasu, okej.
Do zmierzchu jeszcze czas.
Myślałam, że...
Saga Zmierzch.
Gdzie? Kiedy?
Oglądałam kiedyś. Z mamą lubię sagę Zmierzch.
Ha, ha, ha. Ja też.
Fajna jest.
Moja mama jest wielką fanką. <gasps> Będę mogła mieć zbroję. Nie dlatego, że jest piasek, ale dlatego, bo są konie. A z koni wychodzi skóra. O nie!
Mangle?
Świnka. Słucham.
Mangle? Czy ty w ogóle, czy twoja mama jakąś książkę przeczytała Saga Zmierzch?
Wszystkie.
Moja mama też.
Dziękuję.
Jeszcze w starym domu żeśmy mieszkali.
Dobra, nie mówimy o czymś takim, dlatego, bo to będzie wydłużać nam filmy. <gasps> Zabiję kurczaka. I.
Kurczaczek, kurczaczek. Lubię kurczaki.
Jest na hita. Chodź tu.
Ej, dzisiaj jadłam kurczaka na obiad.
Come. Come to me. O ty świnio. Jej, ja dzisiaj jadłam Giuseppe. Kurczak jest świnią. Od kiedy? Hm?
<laughs>
No co za... Kurczak troll. To będzie podpisany odcinek Kurczak Troll.
Lololol. <laughs> Fajne.
Ty świnio. Okej.
Wybacz, konik.
Giń. Okej, mam buty. W większości już nie zabiję, bo nie mam po co.
Wybacz, konik.
Będę już wracać.
Zostały jeszcze 3 minuty.
Tak, zostały jeszcze 3 minuty i minuta na zakończenie, czyli innymi słowy 2. Ech. Tak, odcinki będą 10-minutowe. Tak, tak, tak.
Tak jak Fluttershout. Niestety. Czyli moje.
Wiecie, jak się ma taką wersję? Jeżeli będzie ścinać, to was bardzo przepraszam. Jestem złą youtuberką.
Już. No już, Martyna, nie płacz.
Wybaczcie mi tu.
Już, Mangle, nie płacz.
Nie gra mi to. Pa, pa!
<laughs> Tulipana zerwała.
I. No bo musiałam, nie mam jak przejść do domu, no. Do własnego domu nie mogę się dostać. Dobra. Przepalimy sobie mięsko. Weźmiemy 13.
Szybko zostały ci tylko 3... No.
Dobra, zastopuję szybko. Turururu, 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 wróciłam z mięskiem. Akurat się przepaliło. Jest noc. Nom, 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 nom.
Można wyjść.
Om, nom, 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 nom. Szybko przy was zrobię buty, założę je. Przyznajcie, mam bardzo ładnego skina. Nie, dobra, nie będę was do tego zmuszać. Sami będziecie oceniać. To...
Więc tak się robi buty, a ja nigdy nie pamiętałam, jak się je robiło.
Dobra. To na tyle dzisiaj z odcinka. Ja się żegnam. Była z wami wasza ukochana Mangle z nowymi butkami ogółem, z lekką bazą, z czymś, co kochacie, czyli z Mangle. A tam jest...
Fluttershout.
I żegnamy was serdecznie. Mamy nadzieję, że wam się
Odcinek podobał.
ten filmik spodobał, żeby nie zrobić jakoś inaczej, więc może będę
O nie, nami.
rozmawiać z różnymi osobami, ale tego to zbytnio nie jest wiadome, więc bardzo wam dziękuję za oglądanie.
Mogę się pożegnać? Teraz?
Słucham?
Mogę teraz ja coś powiedzieć?
No dobrze, ale szybko.
Na pożegnanie? Hakuna Matata nara.
Dobra. Cześć, moi kochani. O, zrobię tak. Pa, pa, po, po, pa, po, po, pa.
Pa.
Widzimy się później.
Pa.
W sensie w następnym odcinku. Po, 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 po. Niam, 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 niam. Po, po.
Dobra, Martyna, nie przesadzaj już.